Kto by się spodziewał, że do szóstego biegu Unia Tarnów będzie remisowała na gorącym mimo wszystko ostatnimi czasy terenie w Gnieźnie? Ja się spodziewałem, że do piątego, Patryku, a ty?
Ja nie spodziewałem się przede wszystkim takich dwóch uderzeń w pierwszych dwóch biegach, że takie będą to właśnie miłe, złego początki i tak fajnie się tutaj odgryzie już na początek zespół Unii Tarnów i właśnie zrobi te 3-9 i zastanawiałem się tak naprawdę, czy Rohan Tungate pociągnie tą drużynę, czy on się zepnie w końcu, będąc no, tą jedyną siłą pociągową, bo wiadomo, że kilku zawodników brakuje w składzie, ale no potem to się zaczęło rozmieniać na drobne i tak naprawdę ostatecznie nawet ten Kevin Pfeiffer, który ostatnio tak zabłysnął tym niespodziewanym w pierwszej kolejce kompletem, to z tych chyba wykluczenia i z jedynki potem nagle też wyszedł chyba na jakieś 9 plus 1.
No on był bardzo gościnny i na początku postanowił wjechać w taśmę, żeby nie było, że od początku będzie ten silnik katował i takie punkty <laughs> robił.
No, taśmą też. Mhm.
No, gdybyśmy mieli narysować wykres tego meczu, to wyglądałby mniej więcej w ten sposób, taki można powiedzieć wieloryb. Boom! Bo po tej pierwszej serii dość mocno niespodziewanej nagle była, można powiedzieć, ta stabilizacja na osi X, kiedy to liderzy Gniezna byli nie do złapani i tam już było 6 punktów przewagi wtedy. W sensie doszło do ostatecznie czteropunktowej 23-19 dla Gniezna, do 19, a potem dwie demolki, trzecia i czwarta seria to 10 punktów, 20 punktów łącznie przewagi Gniezna i tutaj już powróciły te, można powiedzieć, obrazki sprzed wielu, znaczy niedawna, ale z wielu meczy Unii Tarnów.
Tak, i co ciekawe, tylko jeden zawodnik nie o komplet, chociaż dwóch, trzech tak naprawdę, trzem zabrakło po jednym punkcie do tego, jeśli chodzi o zespół Startu Gniezno. Zespołu, który no właśnie, zdobył tą nową armatę w postaci Kevina Pfeiffera, który oczywiście był od początku sezonu, ale no nie działał tak jak teraz. Był tam jeszcze Mirek oczywiście, który trochę tam zasłaniał tą jego może przyszłość świetlaną na ten sezon. I kto wie, co by było, gdyby ten Kildemand tak świetnie jeździł jak w dzisiejszym meczu, już wcześniej, bez tych kontuzji, bez tych upadków i Kevin w ten sposób właśnie się rozprawia z przeciwnikami, gdzie by byli w tabeli i czy by faktycznie nie byli wyżej na przykład niż takie Mocno chucherkowaty w wieczorny poniedziałek Gdańskie Wybrzeże.
Wow. <laughs> Już nie wiedziałem, gdzie skończysz, ale niech będzie i to chucherko, które czasami potrafi się najeść, nie bójcie. Ale rzeczywiście, co ciekawe, Oskar Pfeiffer, najlepszy zawodnik tego meczu w sensie punktowym, który odpuszcza bieg nominowany. Ja tak naprawdę nie wyglądał na jakiegoś takiego najfajniej jeżdżącego dzisiaj, to znaczy nie było tam żadnego błysku i tak się zastanawiałem, jak oglądałem ten mecz, dlaczego niby wszystko nie robi, nie jest pokonany, a mimo wszystko jakoś tak nie widzi mi się zupełnie. To dlatego, że po prostu Oskar robił czarną robotę w tym meczu, bo to Peter Kildemand robił tę akcję, co w biegu czwartym, gdzie z dalekiej podróży wrócił, można powiedzieć, i myknął dwóch U24 i juniora Tarnowskiego i zrobił to na kresce. No i był też Kevin Pfeiffer, który jak już się przełożył, to rzeczywiście ten silnik z poprzedniego meczu z Łodzią nie był przypadkiem. Tak samo mieliśmy Fredrika Jakobsena, który pojechał jeden z najlepszych, no tak samo dobry jak ostatnio tak naprawdę, tylko teraz był słabszy przeciwnik, mecz. A Oskar ciułał te ważne punkty, nie dał przedrzeć się nikomu z Tarnowa, ale tak jakoś zapomniany był przeze mnie w trakcie tego meczu.
Właśnie to jest to, tak jak mówisz, ta czarna robota, bo on ten niepokonany, czyli zdobywając 9 plus 3 bonusy, bo właśnie tylko w jednym biegu wygrał, a w innych gdzieś tam w jakiś sposób holował tych swoich kolegów z drużyny, że jakby nie zauważa się tej mocy, kiedy zawodnik nie wyskoczy przynajmniej raz albo dwa na czoło, właśnie tak jak na przykład nie wiem, Kildemand w dwóch swoich wyścigach, bo tak na przykład świetnie pojechali z Jakobsenem dwa razy na 5-1.
Mhm. Mm.
Piękna, raz to wydawało mi się, że to bracia syjamscy wyskoczyli ze startu, bo tak idealnie obok siebie i pięknie te dwa biegi pojechali.
Tak. Mm.
A właśnie jak jest taki Oskar, który właśnie gdzieś tam tą krezią robotę robi i stara się, żeby nie dopuścić do wyprzedzania i zagarnięcia więcej niż jednego punktu w danym biegu, to właśnie, tak jak mówisz, że taki trochę, to taki Krychowiak za dobrych czasów, że też go nie było widać, ale bez niego to nie huhu było wtedy.
O.
A kiedy to było?
Bardzo dużo jest prawdy w tym, co mówisz. Jedynym takim, można powiedzieć, in minus zaskoczeniem była postawa Marcela Studzińskiego, który wydawał się, że całkiem fajnie sobie w ostatnich meczach radził i ta jazda jego wyglądała bardzo pewnie, a tutaj naprawdę jakby ktoś podmienił tego zawodnika. Może to był ten upadek, jeśli chodzi o bieg juniorski, ale jechał fatalnie, źle prowadził motocykl, no nie wiadomo mi o żadnej kontuzji czy innych zdarzeniach, które by wpłynęły na tę jego złą postawę. A co do Unii Tarnów, Patryku, kogo byś wyróżnił tutaj, kogo byś zganił, jeżeli można w tej sytuacji zganić kogoś mimo wszystko?
No na pewno juniorów świetnych dzisiejszego dnia.
Zganiłbyś.
Nie, to bym wyróżnił, bo robili właśnie te najważniejsze punkty tak naprawdę.
No.
Początek się wydawał, że i Dawid Lampart będzie tutaj kąsał, bo w świetnym stylu wygrał pierwszy bieg, a potem już tylko było tak naprawdę gorzej.
Tak.
No, o Tangejcie nawet nie będę mówił, bo tutaj trzy jedynki i defekt, no, lepiej to przemilczeć, ale fajnie moim zdaniem wyglądał w przekroju całego meczu, chociaż też tak trochę tego nie było widać. Ernest Koza, który jakby nie było, dość wysoko, bardzo wysoko przegranym meczu, zdobył 9+1, więc dwucyfrówka, jeśli chodzi o kasę pomeczową.
Tak jest.
Więc tutaj tych zawodników bym wyróżnił, a na pewno, no co, Ventin jeździ tak jeździ, jak jeździł cały sezon, tak naprawdę Mroczka też nic nie zrobił
No Mrożka gorzej niż zwykle, nie?
i tak naprawdę tutaj jest tak, że albo zganić część, albo wyróżnić, bo nikogo takiego pośrodku chyba nie było.
Zazwyczaj lepiej te punkty. Ja tylko powiem na zakończenie akurat naszej laurki a propos Unii Tarnów, że bardzo chciałbym pochwalić Piotrka Świercza, strażak w tej drużynie, ale po tej jeździe jest kilku w ogóle takich zawodników w tej pierwszej lidze, którzy można powiedzieć, no Piotr Pióro jest na przykład w Łodzi moim zdaniem, kompletnie nieopierzony zawodnik, jeszcze no name mimo wszystko, choć charakterystyczne nazwisko. I właśnie tak samo jak on, taki Piotrek Świercz naprawdę pokazał bardzo fajne prowadzenie motocykla, aż fajnie się to oglądało. Mam nadzieję, że albo z tego Tarnowa odejdzie, albo wejdą ludzie, którzy będą to wszystko mogli poukładać na nowo i ci zawodnicy dostaną takie wsparcie. Mowa również o Koniecznym i Rempale, na jakie zasługują po prostu. I wielu to kibiców w Tarnowie o tym wie. Patryku, powiedz mi, jak teraz to wygląda sytuacja. Może Tarnów wiadomo, że tutaj chyba już za wiele nic nie będzie, ale co do Gniezna, jest coś jeszcze tu do zdziałania pod koniec sezonu?
Ja tylko właśnie tą laureczkę dopiszę do tego Świercza, bo naprawdę jak nie może pierwszy bieg, to ten drugi, gdzie naprawdę gonił tego Kevina Pfeiffera.
Proszę ciebie.
Ja nawet zastanawiałem się, kto to jedzie, przecież mieli jechać juniorzy, a nagle gonią tego Kevina.
A to Piotr Świercz.
Właśnie, więc naprawdę tutaj fajnie wyglądało. I zresztą no, ta porażka też taka była wysoka z racji tego, że też odpuścili ten 14. bieg. Tak samo jak nie było żadnych taktycznych zmian, chociaż przegrywali od początku prawie, to potem chociaż ciekawe, że Start Gniezno nie zdecydował się na zmianę taktyczną po drugim biegu.
Tak, tak.
Byłoby śmiesznie. W każdym razie ten 5-1 przegrali 14, bo już tak właśnie zrezygnowani, puścili tych juniorów, więc to też trochę na wyrost ta przegrana. A jeśli chodzi o to, co się będzie działo z tymi naszymi drużynami tutaj dwiema, to no, ciężko ma ten Start Gniezno, bo ma dwa mecze wyjazdowe w Bydgoszczy, który musi odrobić, i w Gdańsku. Ta kolejna właśnie tak, następna kolejka, więc naprawdę tutaj, chociaż teraz to nie wygląda najgorzej, jeśli chodzi o tabelę, to jednak słabo tutaj widzę te szanse na to, żeby coś się zmieniło na tej pozycji.
I Łódź jeszcze jest trzeci wyjazd.
A Tarnów <laughs> to Tarnów, no przepraszam, że się śmieję, taki, coś nie połaskotało, ale też jakby no tutaj nadziei na jakiekolwiek punkty. Byle te porażki były niskie.
Chciałem coś powiedzieć a propos Startu Gniezno i kolejnego meczu, czyli meczu prawdopodobnie, o ile dobrze pamiętam, z Gdańskiem, bo nie pamiętam, chyba jest już termin z Bydgoszczą zaległego piątej rundy. W każdym bądź razie powiemy o tym meczu w przypadku Wybrzeża na pewno, bo tam jest, a właśnie a propos zespołu gdańskiego, ciekawy punkt oparcia się w tym temacie, w tym meczu. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dziękujemy serdecznie, kochani. Polecamy się. Są oczywiście do waszej dyspozycji oprócz tego 3 mecze z ostatniej rundy PGE Ekstraligi i różne inne smakołyki na kanale.
Tak jest. Smacznego. Trzymajcie się. Pa.